Cześć, witam was serdecznie. No i mamy taką małą aktualizację do tego, co się wydarzyło wczoraj na aferkach, gdzie Natan Marcoń odpalił protokół Beatrice i Adrian Polak dzisiaj, dwie godziny temu, tak jak tu widzicie, wrzucił takie instastory, w którym napisał, że w związku z pomówieniami kierowanymi w stronę moją oraz mojej rodziny, dziękuję Federacji Fame M M A za błyskawiczną i zdecydowaną reakcję. Wiem, że kara będzie dotkliwa, więcej dowiecie się po gali. No i co tutaj możemy z tego wywnioskować? No najprawdopodobniej, że Natan wyleci z federacji za to, co wczoraj powiedział. No ale jest to trochę dziwna decyzja, jeżeli okaże się prawdą. No bo tak naprawdę Polak, który wyszedł na konferencję, pomówił Wiewióra o bardzo poważną rzecz, dostał dziesięć dwadzieścia tysięcy kary, a jeżeli Natan zostanie wydalony z federacji, no to będzie, myślę, że podobny case, nawet może troszkę mniejszy, bo tam było to przed większą publicznością, przed, yy, myślę, dużo większą publicznością, a tutaj no myślę, że federacja może sporo stracić na Natanie, bo Clout czy Prime szykują na pewno rączki, głównie Clout pewnie, bo mają tam z kim walki Natanowi robić. No i zobaczymy, jak to się rozwinie. Co wy o tym sądzicie, możecie napisać w komentarzach. No i tak jak jeszcze wczoraj mówiłem, Kawiak został schwytany i dzisiaj się to oficjalnie potwierdziło. Wiceminister Sprawiedliwości potwierdził, że Kawiak już jest w areszcie. No i najprawdopodobniej posiedzi sobie w tym areszcie jeszcze trochę. No bo na karę więzienia na pewno będzie musiał poczekać na jakiś wyrok. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Pewnie będą jakieś informacje, także będę informował na bieżąco. Zostawcie suba, łapkę, tyle ode mnie. Yo!